Witam serdecznie, moim gościem Jacek Cepiga, Aleks Zakliczyn.
Witam.
Co prawda nie fizyczny zawodnik tutaj grający na boisku, ale kapitan też można powiedzieć mózg i e, właściciel Aleks Zakliczyn. Co powiesz o tym spotkaniu z Pawudem?
No nie, spotkanie było bardzo wyrównane, mocna drużyna, widać, że młodzi dobrze grają. Bardzo wyrównany mecz. No, to jest taki mecz godny ćwierćfinału.
Praktycznie gryzłeś paznokcie, jak strzelali chłopcy twoi też rzut karny. Czy mniej byś się stresował na boisku biegając?
<laughs> Pewnie tak, nie? No tylko, że wiesz, już nie puszczają niektóre rzeczy. No ale poza tym emocje są jak i na boisku, tak i można powiedzieć, jak się stoi z boku. Nawet bym powiedział, że większe stojąc z boku.
W przebiegu meczu, czyli nie o karne, tylko meczu, wynik sprawiedliwy?
Tak, tak, wynik sprawiedliwy jak najbardziej, karne. No cóż, udało się. Karne to jak to loteria, jak tu kolega powiedział wcześniej. Szkoda tylko troszeczkę tego zachowania takiego. No, myślę, że może to są emo- może to jest jakaś psychologiczna gra, ale to nie do końca, bo to nie jest, nie, nie pokazuje tego dobrego, <clears throat> dobrej atmosfery, no, fair playu. No, musimy trochę jakieś tam zachowywać się w miarę, w miarę uczciwie. Niepotrzebnie to było, potem też chłopakom też niepotrzebnie wyrzucali, no ale no wiesz jak to jest, jeden drugiego ciągnie.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.